Zaraz po kobietach kwiaty są najwspanialszą rzeczą, jaką Bóg dał światu. Szczęście jest sekretem urody. Nie ma urody bez szczęścia. Kobiety rzadko przekraczają czterdziestkę i mogą wiek ten zachować w nieskończoność. Nim kobieta wyjdzie za mąż, ubiera się ładnie, po to, by podobać się mężczyznom. Po ślubie zaś ubiera się ładnie, po to, by denerwować kobiety. Prawdziwa kobieta powinna być kapryśna.